Wydarzenia z sierpnia 1944 roku przypomniano dziś w Wołominie. Odbyła się tam rekonstrukcja Reduta Witolda.
Wydarzenia, które rekonstruowano w Wołominie, tak naprawdę odbywały się w Warszawie, w Alejach Jerozolimskich.
Plan taki, mamy dobre miejsce, kamienicę z czerwonej cegły jeszcze z przedwojenną i dlatego taki jest dobry klimat akurat do tego rekonstrukcji powstania.
Reduta, którą dowodził rotmistrz Pilecki, nie została przez Niemców zdobyta. Trwała do ostatnich dni powstania.
1 sierpień 1944 roku, jest godzina W. Zatrzymujemy się, oddajemy hołd powstańcom. Po 17 jest atak Niemców na barykadę. Będą dwa ataki, oczywiście odparte będą przez powstańców.
Mam odegrać rolę głównego bohatera, rotmistrza Pileckiego. Jak wiemy, był jednym z sześciu najdzielniejszych żołnierzy w okupowanej Europie.
Idziemy sobie ulicą i niemieccy żołnierze nas zatrzymują i po prostu z walizki każą nam pokazać, co mamy w walizce, więc pokazujemy i wysypuje się broń.
Dawaj to!